Cosmo i Wanda są w rzeczywistości prawdziwymi rodzicami Timmy'ego, którzy zginęli w tragicznym wypadku samochodowym. Teoria jest taka, że Cosmo był tak rozproszony przez krzyki i wrzaski Wandy z powodu faktu, że Timmy spóźni się do szkoły i stracił kontrolę nad pojazdem. Cosmo i Wanda zginęli w wyniku uderzenia, podczas gdy Timmy został sam na tylnym siedzeniu z lekkim wstrząśnieniem mózgu, ale na szczęście przeżył bez poważnych obrażeń. Wciąż w szoku po śmierci rodziców, Timmy został wypisany ze szpitala i natychmiast trafił do rodziny zastępczej, bez czasu na opłakiwanie śmierci matki i ojca. Kończąc na zaniedbującej parze, którą widzimy w całym serialu, która najprawdopodobniej adoptowała go tylko dla pieniędzy. Pomyśl o tym. Czy to może być powód, dla którego para tak zaniedbuje Timmy'ego? Czy to możliwe, że para po prostu wykorzystuje Timmy'ego, aby odbierać zasiłki na dzieci od rządu i wykorzystywać te pieniądze do finansowania swoich działań, którym się oddają, gdy zostawiają Timmy'ego samego w domu na wiele dni? Ta teoria wyjaśnia, dlaczego Timmy wygląda bardziej jak Cosmo i Wanda w porównaniu do pary w serialu, a także wyjaśnia, dlaczego w pierwszym odcinku Timmy po raz pierwszy pojawił się jako smutny i przygnębiony bez powodu, dopóki nie zobaczył Cosmo i Wandy pojawiających się ponownie jako jego wróżkowie chrzestni.